Można powiedzieć, że 20 lat temu trafiłem do Bielska-Białej i odkryłem, że to jest właściwie takie miejsce, które absolutnie, obojętnie jak to brzmi, jaki to jest, można powiedzieć, to chyba nie jest slogan, ale tak można powiedzieć, takie hasło reklamowe, miasto w górach. To dla mnie to było takie odkrycie. Miasto w górach. Jesteś w domu, mówisz, idę na wycieczkę, wychodzę i jestem na Szyndzielni. Wyjeżdżam do Szczyrku, wyjeżdżam do Wisły, biorę rower i tak naprawdę cały dzień spędzam w górach. Coś, co wcześniej było dla mnie nieosiągalne. Zawsze musiałem gdzieś organizować jakąś wycieczkę, wyprawę, jakieś noclegi, jakąś logistykę. No i przyjeżdżam tutaj te 20 lat temu. Fantastyczne miejsce dla mnie, takie trochę spełnienie marzeń, że faktycznie trafiam w te góry, trafiam na ludzi, z którymi zawiązuję taką sekcję turystyki wysokogórskiej. Ona jest częścią klubu, to są klubowicze. No i zaczynamy wyjeżdżać w góry, jak dla mnie wtedy wysokie, czyli w Alpy. Zaczynamy wyjeżdżać w Alpy, organizujemy pierwszy, drugi, trzeci wyjazd, Mont Blanc, Monte Rosa, Matterhorn, Dufourspitze i właściwie dla mnie to jest takie spełnienie marzeń, organizowanie wypraw. Pojawiają się pierwsze tak naprawdę zdobyte szczyty, czterotysięczniki. I dla mnie ta cała historia przybycia tutaj do klubu i tak jak sięgam pamięcią, no to jest taka fascynacja tym, co się tu działo, tymi ludźmi, tymi wydarzeniami, tą organizacją. No, to była bardzo duża część mojego życia. Jak dotknąłem tego klubu i, że tak powiem, trafiłem w to środowisko, to dla mnie może na początku 70 lat to było bardzo takie, no suche stwierdzenie. Klub od 70 lat, z dużymi tradycjami i właściwie żyłem tymi wyjazdami, więc generalnie gdzieś z każdym rokiem czy z każdym dniem to do mnie coraz bardziej docierało i myślę, że ludzie powinni, myślę, że każdy ma taką inną ścieżkę dojścia do zrozumienia tych 70 lat, ale to jest ogromne zaplecze, ogromna historia, ogromne doświadczenie, mnóstwo historii, które się ciągnie za tym, które idzie za tym 70-leciem. Odkrycie to jest otwarcie naszego archiwum. Kiedy otwieram jakiś segregator, dokument i czytam, co się stało w 72 roku, kiedy w jakichś protokołach można przeczytać, że wysyłaliśmy zgłoszenia naszych klubowiczów, na przykład na wyprawę na Everest. I cała dokumentacja opisująca ich zasługi, <clears throat> ich dokonania, ich możliwości, zdolności i cały sposób przygotowania tej dokumentacji to było dla mnie coś fascynującego. Czytając te fragmenty, dzisiaj można się uśmiechać, a patrząc na tą całą historię, musimy zrozumieć, jak bardzo różniło się wspinanie i wyjazdy, i organizacja, i góry wtedy, czyli te dzisiaj, 70 lat temu, do tego, co się generalnie dzieje dzisiaj, z czym dzisiaj ludzie tak naprawdę mogą mierzyć się w górę.
W 1966 roku, przygotowując się do matury, będąc w 11 klasie, musiałem jeździć na Bielska do centrum, bo mieszkałem na Leszczynach, na korepetycje z języka angielskiego i wówczas na placu Smolki była powieszona tablica Klubu Wysokogórskiego, tablica informacyjna z różnymi komunikatami i zdjęciami i to mnie zainteresowało i zobaczyłem, że jest organizowany w lutym kurs teoretyczny i zapisałem się. Pieniądze <laughs> przeznaczone na korepetycje poszły na przygotowania tego kursu. Utrzymałem to w tajemnicy dość długo, że na ten kurs chodziłem, no i zaczęły się właśnie wyjazdy. Najpierw skałki tutaj nasze, potem już skałki podkrakowskie. No i wtedy już rozdzielano sprzęt i musiałem przynieść te liny do domu. I wtedy się wydało, że już jestem na tym, no ale już <laughs> byłem tak napalony na tą wspinaczkę, że jeździliśmy na te skałki i kurs skałkowy trzeba było zaliczyć. I zaraz w czerwcu, w największym okresie, kiedy się miałem przygotowywać do egzaminów, był kurs tatrzański. I pojechałem na ten plecak, miałem chyba z 30 kilo, no bo wszystkie podręczniki do nauki historii i geografii, bo to były egzaminy na prawo, miałem ze sobą. Wtedy były inne czasy, wystarczyło 10 godzin, żeby zaliczyć ten tatrzański kurs, przejście tej grani Małego Kościelca, ja się śmieję, z jednym miejscem dwójkowym, gdzie trzeba było zrobić na taką szczeliną krok taki większy, no to było już 6 godzin do tych 10. Potem jeszcze filar Świnicy czy coś. Ale dla nas drogi takie jak filar Koziego czy Lewi Wrześniacy na Zamarłej, to były drogi, które dopiero marzyliśmy, że będziemy robić. Nie chodziło się tego na kursach w tego, no bo też ten sprzęt był inny. Wtedy sprzęt był taki, że po prostu butów takich jak dzisiaj wspinaczkowych nie było. Chodziło się w pionierkach albo w maratonach, to były buty, prawda, które wykorzystywano dla pracowników, prawda, fizycznych zwłaszcza. Mieliśmy liny sizalowe, które po odpadnięciu się nie naciągały. No, dwóch kolegów <laughs> w tym właśnie 67 roku chcieli wypróbować, jak to będzie, jeżeli się odpadnie. No i jeden z kolegów wyszedł na bardzo wysoką jakąś swoją czereśnię i skoczył. No i przyszedł do klubu, już w opatrunku, dwa żebra złamane, prawda?
Jeszcze Sizalow. No i widzisz, jak tak sobie zawiązałeś <laughs> ten, no i nie dosyć, że jak to namokło, to tysiące widelców w schroniskach było połamanych przez taterników. Nie mogli <laughs> tego rozwiązać, nie? I widzisz, i to są buty tak zwane pionierki i one miały taki wystający ten, to buty alpinistyczne czy taternickie w ogóle wspinaczki nie mogą mieć taki wystający, bo to połowę szczeliny i palce ci wychodziły na zewnątrz. W klubie wysokogórskim, prawda, był magazyn, który potem był świetnie zorganizowany w jednym ze schronów. Tam mieliśmy nagromadzony od czasów, od początku klubu, prawda, sprzęt, więc były te czekany z tym styliskiem drewnianym, szczypanym, takie te płaskie, właściwie lepsze do podpierania <laughs> niż do wbijania. W lód się nie dało wbić, prawda. Właśnie na filarze Świnicy było za mało lodu, chciałem walnąć w lód, ale jednak pod spodem był kamień i złamałem ten metalową część tego czekana. Nie? Wiązania były taśmy parciane, prawda, które trzeba było umieć tak związać, żeby się rak nie ruszył. No, myśmy jeszcze w 80 roku, jak byliśmy na Matterhornie, to Francuzi jak schodzili z góry, to skoczyli <laughs> na taki lód i ani nie drgnęło. No, ja jakbym w tych rakach skoczył, to od razu oba raki by mi odpadły chyba z tego. No ale się chodziło. No. No i przez pierwsze lata zawsze było tak w klubie, że bardzo długo uprawialiśmy taternictwo. Nic więcej. Potem było tak, że trzeba było mieć uprawnienia zimowe. Dopiero uprawnienia zimowe, czyli kurs zimowy, dawał to, że można było myśleć o wyjazdach alpejskich. I wtedy się zmienialiśmy z taterników w alpinistów. No, pierwszą taką wyprawą, którą żeśmy zorganizowali, klubową, wysokogórską, mówię wyprawą, bo tak szef Jan Weigel nazwał to, to było w góry Norwegii. Byliśmy w rejonie zarówno Jotunheimen z najwyższego szczytu, ale właściwie to działaliśmy w Jotunheimen Hurrungane w miejscowości Turtagrø. Jak trafiliśmy na pogodę, to kolega Gałuszka i z Płacheckim polecieli, żeby zrobić pierwsze polskie przejście takiego szczytu Ringsting bardzo trudnego, skalnego. No i w tych najtrudniejszych miejscu, gdzie już nie mieli odpowiedniego sprzętu, nie było wtedy jedynek, nie było wtedy cienkich tych haków, no po prostu ta asekuracja nie była dobra i kolega Płachecki spadł To był ciężki wypadek. My ambitnie żeśmy po niego poszli. Potem przez fiordy, <laughs> potem przez konsulaty ubezpieczenia Oslo. To była duża przygoda. To jest opisane w pamiętniku Polskiego Towarzystwa Tatrzańskiego. No i potem były już wyjazdy następne alpejskie w 80 roku w rejon Zermatt, prawda, gdzie zrobiliśmy dom Monte Rose i Matterhorn drogą tą najłatwiejszą, Horli, też z różnymi przygodami. Tam jeszcze z Czechami się spotkaliśmy, właściwie z jednym Czechem, którego zabraliśmy do wspinaczki. No i stąd potem klub miał taką wymianę i przyjaźń z tym klubem czeskim z Frydka Mistka. No to było bardzo miłe, bo jeździliśmy do nich tam na zakończenie sezonu. To były imprezy towarzyskie. Wiadomo, na Czechach piwo się leje strumieniami i potem na drugi dzień był tak zwany ostatni spusk i trzeba <laughs> było zjechać z takiej skałki przewieszonej. No i <laughs> to było już mocne wyzwanie. W roku w 83 znowu był wyjazd i byliśmy w rejonie Piz Bernina. Byliśmy na szczycie Piz Bernina. No i tak to trwało. Równocześnie w klubie działała brygada, taka jedna zawodowa, prawda, która dużo zarabiała, ale połowę wynagrodzenia zostawiała nam na działalność sportową. No i kto chciał zarobić pieniądze, no to też w soboty, niedzielę, prawda, chodziliśmy pracować. I przed wyprawą w Andy zarówno my, jak i młodsi, ekipa Karola Sopickiego, a tutaj ekipa Weigla, pracowaliśmy no chyba z półtora roku, soboty, niedzielę. Myśmy pracowali w zakładach w Kętach metalowych. Tam tą pracę robiliśmy, olkitowania, malowania różnych konstrukcji, malowania kominów. No ale to była taka <laughs> ekipa już panów, których wszystko zaczynało się od kawy <laughs> i powolutku. A starsi koledzy nasi brali udział w wyprawach organizowanych przez zarząd główny klubu albo przez kilka klubów. I były śląskie wyprawy. W 1971 roku była śląska wyprawa w Andy peruwiańskie. W 1973 była też duża wyprawa w Hindukusz.
Afgański i w rejon Langarzomu i tam dużo naszych członków klubu Wysokogórskiego w Bielsku Białej było. My zamierzaliśmy wyjechać w Alpy Argentyńskie, prawda, w rejon Tupungato, a potem Aconcagui. Karol Supicki z swoją jakby ekipą koniecznie chciał w Himalaje Garwalu i to miała być pierwsza oficjalna wyprawa Klubu Wysokogórskiego w Bielsku Białej na Ganesh 4. No. Oni pojechali jednak małą wyprawą, jak na te, bo tylko ich było 4 plus obowiązkowa lekarz. Ta lekarz została w bazie. No i doszła do nas wiadomość, myśmy już byli w Argentynie, że oni zaginęli. W rocznicę pierwszą właśnie ich zaginięcia, zostali uznani za zmarłych, zorganizowałem pierwszy marszobieg na Babią Górę jako memoriał uczestników tej naszej wyprawy pierwszej na Ganesh 4. I jak się potem okazało, bo to sprawdzaliśmy w Polskim Związku Lekkoatletyki, w ogóle to był pierwszy bieg górski w Polsce w ogóle zorganizowany. No i tak klub nasz wysokogórski organizował te marszobiegi co roku na innej trasie, prawda, aż do 94 roku. Potem to przejęło inne stowarzyszenie. To są Andy, to jest właśnie ten Tupungato, ten wulkan 6567 metrów nad poziom morza. I byliśmy drugą ekipą, która weszła na ten, polską, która weszła na ten szczyt. Właściwie wszyscy uczestnicy, za wyjątkiem Felka Kellera, który był operowany, prawda, i Czesława Tomasika, który się rozchorował, weszli na ten szczyt. A potem już było, przenieśliśmy się w rejon Aconcagui. Kazimierz Opyra miał wtedy 62 lata i zaliczył oba szczyty. No, Weigel miał 50. No, a teraz jak mówimy, jak to było, wtedy żeśmy się tak starali, tyle tych pracowaliśmy półtora roku, żeby te pieniądze, pojechaliśmy i wyobraźcie sobie, to był 87, no gdzie potem takie pieniądze? Ale potem był 90, 91, już właściwie była wymiana, prawda, oficjalna, wiedzieliśmy, zarobki wzrastały, złotówka była na tyle silna, że się już nie zarabiało, prawda, 40 dolarów, tylko więcej. No i wyobraźcie sobie, że nie było też łatwo, prawda.
To był chyba rok 88, jak się zapisałem do klubu i od tego czasu byłem już prawie taternikiem, bo do tego jeszcze była daleka droga, ale już miałem te pierwsze szlify, pierwsze wspinanie, pierwsze zjazdy w kluczu. Znalazłem się w pewnym środowisku tych ludzi, których chciałem być. Pamiętam, że ten kurs, na którym byliśmy, to było gdzieś około 40 osób wtedy. Wielu z nich dalej gdzieś jest związanych z górami, gdzieś się spotykamy, jeździmy na narty, chodzimy w góry. Znalazłem się w tym momencie w środowisku ludzi wspinających się, ludzi gór, ludzi bliskich gór, którym jakby zawsze szukałem tego kontaktu i to było to miejsce, którego poszukiwałem. Zawsze można góry tam samotnie jakby indywidualnie poznawać, no ale lepiej z partnerem, nie? Bo to jest taka już historia wspinania, że zawsze tam się wiąże z kimś z liną, no i tu znalazłem tych ludzi, z którymi można się było tą liną związać, pójść w góry, pójść się powspinać, czy po prostu przeżyć coś wspaniałego. Jest to dość specyficzne środowisko ludzi gór, pewno ktoś, kto się wspina, kto bywał w górach, wie, że to troszkę inni ludzie niż których się spotyka w dolinach. I nie wiem, i to nie tylko wspinanie góry i wielkie wyprawy, ale też takie życie, powiedziałbym, bardziej przyziemne. Dużo czasu spędzaliśmy w tym okresie w barach, gdzie rozmawialiśmy o wielkich, wielkich przygodach, o tym, co nas czeka i też o smutnych rzeczach, o kolegach, którzy odeszli, którzy gdzieś zginęli. Trudno mi powiedzieć, na ile bycie w tym środowisku, bycie w klubie zmieniło moje życie później, nie? Aczkolwiek na pewno miało duży wpływ. Ci ludzie, te miejsca, te spotkania, te przygody wspólne, te wspinaczki, te wyjazdy, no w jakiś sposób ukształtowały mnie. Istota tego klubu, może to tak nie wybrzmiało wcześniej, jest taka, że tam po prostu spotyka się ludzi z ogromnym doświadczeniem w różnych dziedzinach. W takim klubie jak nasz na przykład można było spotkać naprawdę ludzi, którzy uprawiali wspinaczkę, nie wiem, wysokogórską, wspinaczkę skalną, wspinaczkę taką, nie wiem, gdzieś panelową na tym i którzy zawsze można było ich coś zapytać, można było się coś od nich dowiedzieć. W takich klubach powinna być ciągłość, nie? Że są ci ludzie starsi, doświadczeni, młodzi, którzy ambitni mają kondycję i mogą coś osiągnąć, ale to jest jakby pewna taka społeczność, która pozwala no, się rozwijać jako wspinacz, jako taternik, jako człowiek góry, jako zwykły człowiek, jako po prostu człowiek, bo naprawdę wiele z tych osób, o których mówię, no to są ludzie, którzy po prostu też pomagali w innych życiowych sytuacjach, w których można było się ich poradzić i to takie przyjaźń uważam, na zawsze.
Znalazłem się w takim dość ciekawym, trudnym czasie dla klubu, w czasie przemian, które no, nie tylko dokonywały się w klubie, no, przełom lat 80., 90., wiadomo, no, w Polsce zmieniło się prawie wszystko, wszystko się zmieniło w tym czasie. Tak samo klub się zmieniał, zmieniła się jego charakter, dawniej ten klub inaczej funkcjonował, później jakby nałożyło się też na to pewne zmiany, które też jakby w tym momencie miały miejsce, gdzie odeszło z klubu wielu starszych kolegów, władzę <laughs> przejęli wtedy młodzi ludzie, którzy widzieli wspinanie i świat troszkę inaczej, więc nie były te czasy łatwe. No, z jednej strony żyliśmy, to był koniec lat 80., gdzie bardzo trudno było, nie wiem, zdobyć sprzęt chociażby. Potem przyszły te lata 90., gdzie nagle no, otworzył się rynek tu, natomiast no, więc wielu ludzi się wykruszało, zajmowało się własnymi biznesami, nie miało czasu, no jakby no, świat się zmieniał i w tym momencie też zmieniał się klub. No, był, pamiętam moment, że klub no, bardzo nieliczny był, bardzo, bardzo mało kolegów funkcjonowało. Nagle znaleźliśmy się w innej rzeczywistości, która dotknęła tak samo polski sport, kluby, w tym kluby wysokogórskie i nie wszyscy byli po prostu w stanie poświęcić się na tyle, żeby swój prywatny czas, który był potrzebny na funkcjonowanie.
<laughs> Na początku było ciężko, ale dzięki pomocy też kolegów i koleżanek udało nam się poprostować parę tematów. Na przykład powstała pierwsza strona internetowa klubu. Zrobiliśmy porządki na pakerni. Wyremontowaliśmy też klub, bo długo tam nie było żadnego remontu. Takim moim oczkiem w głowie było to, żeby odnowić obozy letnie, zimowe, wyjazdowe. Świetne miejsce, w którym wiele obozów fajnych się odbyło, to Dolina Białej Wody, taka piękna stara chata z XIX wieku. Troszkę mniej obozów letnich, wyjazdy, ale to już w takich małych, że tak powiem, podzespołach, w Alpy. Ja osobiście byłem w Patagonii Argentyńskiej, byłem w Pakistanie 2 razy. Tam wspinaliśmy się, wytyczaliśmy nowe drogi. W Patagonii Argentyńskiej z Mariuszem Nowakiem weszliśmy jako drugi zespół z Polski na szczyt Fitzroy, na najwyższy szczyt Patagonii Argentyńskiej. Wytyczyliśmy też własną drogę, drogę polską na Aguja de Guillame, 700 metrów wspinania z on-site'u, także w fajnym stylu. To z takich fajnych też sukcesów było przejście przez Pawła Zioło El Capitana w Yosemite, gdzie w fajnym czasie udało mi się przewspinać tą ścianę.
No tu jest właśnie ta nasza nowa droga. Aguja Guillaume na tej ścianie. Droga polska. A to też wiśniowe. Mamy tutaj blisko na Słowację i to jest Bielsko ma tą przewagę jakby nad innymi, że mamy coś takiego jak wiśniowe, czyli na Słowacji ogromny okap, w którym się tam wspinaliśmy i po południu ludzie kończyli pracę o 15, skrzykiwaliśmy się, wsiadaliśmy w samochód, jechaliśmy na Słowację wspinać się, trenować. No, to takie było fajne, fajne, scalało to towarzystwo. 2-3 razy w tygodniu potrafiliśmy jechać na Słowację na trening po prostu w skały, tak? Było to dla nas ważne, żeby przygotować się w ten sposób przed później wspinaniem w górach. To się mocno przekładało. Być może te wszystkie wyjazdy zimowe, te wszystkie kursy, które organizowaliśmy, też przyczyniły się do sukcesu, jakim niewątpliwie jest zdobycie przez Mariusza Hatala i Piotra Krzyżowskiego w bardzo krótkim czasie K2 i Broad Peak. Oczywiście byli też wcześniej na Chantengri. Także duża sprawa, duży sukces, w którym jakiś tam miałem też swój udział, ponieważ Mariusz robił u mnie kursy i cieszę się, że poszedł w tą stronę, realizuje się i rozwija. Bycie w klubie daje korzyści, tak? Bo możemy się tym jakby wylegitymować, będąc w różnych miejscach na świecie. Można też się postarać o jakieś dofinansowania. Jak jeździłem na różne wyprawy, to dzięki temu, że legitymowałem się jako członek klubu, łatwiej było załatwić sponsorów po prostu.
Kiedy jeszcze byłem juniorem i starty w zawodach były dość kosztowne, zawsze mogłem liczyć na wsparcie klubu w doposażeniu sprzętowym czy finansowym. Zdaję sobie sprawę z tego, że następuje wymiana pokoleniowa i to nie jest już ta sama wspinaczka co kiedyś. Mianowicie już ja nie chodzę po górach, tylko jednak wspinam się bardziej na panelu. Cieszę się, że mogę reprezentować klub z tak dużymi tradycjami i tworzyć jego współczesną historię. Z najbliższych celów mam w planach dostawać się do finałów Pucharu Świata i zostać mistrzem olimpijskim. Z moich największych osiągnięć mógłbym wymienić tytuł mistrza Europy juniorów w 2019 roku w trójboju, w 2021 roku czwarte miejsce na Mistrzostwach Świata Juniorów w trójboju oraz ósme miejsce na Mistrzostwach Świata Juniorów w prowadzeniu.
Ważną częścią klubu jest nasza boulderownia, nasza tak zwana pakernia, gdzie regularnie trenuje około 60-70 osób. Poza tym organizujemy sekcje dla początkujących, średnio zaawansowanych i zaawansowanych. W ostatnich latach klub bardzo mocno się rozwinął. Obecnie mamy około 300 członków, działamy bardzo prężnie, jeździmy na obozy. W obecnych czasach organizujemy 3 obozy. Jeden obóz letni w Tatrach, jeden obóz letni w Alpach i obóz zimowy w Tatrach. Przez te obozy w ostatnich latach przewinęło się mnóstwo osób. No obecnie na każdym z obozów udział bierze około od 40 do 60 osób. Organizujemy warsztaty podczas tych obozów, wieszamy wędki na lodospadach, robimy szkolenia lawinowe, takie uproszczone kursy, powiedzmy, poruszania poza szlakiem, hamowania czekanem, obsługi jakby sprzętu wspinaczkowego. Rozkręciliśmy w klubie sekcję skiturową, do której należy kilkadziesiąt osób. Nasi klubowicze prowadzą bardzo różnorodną działalność. Wspinamy się w górach na całym świecie. Tutaj przykładowo można wspomnieć o Piotrku Krzyżowskim, Mariuszu Hatali, którzy regularnie działają w Karakorum i w Himalajach. Regularnie jeździmy w rejon Mont Blanc bądź też w Dolomity. Na koncie mamy kilka ciekawych przejść w ostatnich latach. Przykładowo tutaj filar Gervasuttiego na Mont Blanc du Tacul, filar Cordiera na Grand Charmoz. 2 lata temu podczas obozu w Courmayeur z Romkiem Forysiakiem i z Szymonem Podoskiem przeszliśmy drogę Ratti Vitali na Aguinor du Peterey, a w zeszłym roku z Romkiem Forysiakiem zdobyliśmy filar Walkera na Grandes Jorasses, czyli największą drogę ścianową w Alpach. Regularnie organizujemy prelekcje z ludźmi gór. W ostatnich latach gościliśmy wybitnych himalaistów i wspinaczy Andrzeja Marcisza, Marcina Tomaszewskiego, Kacpra Tekieliego czy Ryszarda Pawłowskiego. Poza spotkaniami z gwiazdami areny krajowej i międzynarodowej organizujemy również spotkania typowo dla klubowiczów, tak zwane spotkania przy piwie, gdzie można opowiedzieć o wyprawach i swojej działalności górskiej czy skałkowej, bądź też spotkać się po prostu z innymi klubowiczami, umówić się na wspinanie, czy po prostu porozmawiać o górach.
Dzisiaj te 350 osób, które są zrzeszone w różnych jakby sekcjach naszego klubu, no to przekazuje wiedzę, organizuje, tworzy, dzieli się tą pasją, można powiedzieć, w środowisku, w regionie, w mieście, w Bielsku-Białej i w całym województwie.
I właściwie cały czas dążymy do tego i to, co chcemy zbudować, to jest to, żeby w latach kolejnych, żeby nasz klub się rozwijał, żeby dawał więcej, żeby przekazywał więcej, żeby trafiał do dzieci, do środowisk i pokazywał, jak bardzo miłość do gór, z czym się wiąże, z taką odpowiedzialnością. Właściwie wszyscy, którzy nowi członkowie tutaj przychodzą, osoby, które chcą być zainteresowane trafieniem do klubu, przychodzą z jakąś tam nadzieją, że czegoś się nauczą, że dostaną jakąś wiedzę dodatkową, że ktoś im coś zainspiruje. I patrząc na to, jaka jest historia tego klubu, jak ludzie są tutaj zaangażowani, jakie mają pasje, jak bardzo są, jak powiem, chcą się dzielić z tym wszystkim, z resztą środowiska, ile organizujemy takich prelekcji, to jestem przekonany, że przez te 70 lat klub otworzył i naprawdę świat dla mnóstwa ludzi, właśnie dlatego, że tu przyszli, właśnie dlatego, że zobaczyli, że coś jest możliwe do zrobienia, że ktoś inny to robi, że nie trzeba być jakimś supermanem, żeby coś osiągnąć, po prostu trzeba zacząć to robić, trzeba tu przyjść, skorzystać z tej wiedzy i doświadczenia, może trochę ze sprzętu, z umiejętności, czegoś się nauczyć i po prostu zacząć spełniać swoje marzenia. No i to my jesteśmy.